Witam wszystkich, to jest nagrywany odcinek na szybko. Postanowiłem powiadomić was o skamie na YouTubie, bo sam, sam z ciekawości klikłem w to i niby nic podejrzanie, wróciłbym na główną, ale pewnie mi już tego nie wyświetli. Jak sobie wyszukacie y, jakieś giveaway i tak dalej, to wyskakuje ten live. Nie ma czatu, jest to zapętlony odcinek, w sensie zapętlony live jakiegoś z, y, dobrego gracza, pro playera z a, a,
They both B or both?
Yes.
Australii, czy jak oni tam mają. I jest co chwilę niby pokazane, sobie ściszymy go, jest pokazane, że jest giveaway.
Yeah, I'm not hitting any shots. Both B guys.
No, dosłownie to spami. I to już mnie tak zaciekawiło, że coś mi tu nie pasuje. Skoro chłop chce rozdawać skiny, no to coś tu musi być nie tak. Jak klikamy w link, który niby nam ma rozdawać skiny, to jesteśmy na jego stronie. Tu sobie losujemy skrzynkę, ja już to zrobiłem i niby fajnie, fajna ta animacja, można sobie odebrać skina, ale jak się logujemy, to pojawia nam się dziwny link. Nie wygląda to jak Steam Community. Jak sobie klikamy, oj nie to, to tutaj prze-, przenosi nas, robię z rąk cudzysłów, przenosi nas na Steama, ale najlepsze jest to, że wejdziemy jeszcze raz na tą stronę, klikniemy kontrol shift J, przeniosę wam to, żebyście widzieli, wejdziemy w elementy, co musicie zapamiętać, jak to wygląda. I tak, source, sources i co my tu mamy? Mamy Steam Community i to prawdopodobnie przenosi nas na Steama. Tu mamy chmurę, czyli coś, co ma niby, w sensie to ma być strona, która loguje nas na Steama, a to jest chmura, która zapisuje nasze dane i najlepsze jest to, że sam się prawie na to nabrałem. Przyszedł mi S M S z potwierdzeniem od Steama, w którym już prawie wpisałem ten kod, ale mnie nie, nie zapokoi-, no, nie umiem się wysłowić, jest późno w nocy, tak? I mnie zaniepokoiło to, że kod wyłączenia lub przeniesienia mobilnego tokena uwieczniającego Steam Guard. Ja tak już mi się zaświeciła lampka w głowie. Dlaczego przenieść, a nie zezwolić, żeby zalogować się? I weszłem właśnie, wszedłem w kontrol shift J i zaniepokoiło mnie to, że to jest jakaś baza danych, która no nie wydaje mi się Steamowa. Tutaj aż tak się nie znam na stronach, bo sam się uczę programowania, ale to tak w swoim zakresie, nie w szkole, hobbystycznie, jeszcze się na tym nie znam, no ale nie zapokoiło, nie, no wiecie o co chodzi. Po prostu wyglądało to podejrzanie. A, żeby to udowodnić, jeszcze jak wejdziemy sobie na na przykład Hellcase'a.
Zwykły przykład. I wejdziemy, żeby się zalogować. Wyświetla nam się strona. No coś mi tu inaczej wygląda. Coś, coś inaczej. I jak klikamy o Steam, to otwiera nam się w tej samej przeglądarce, nie otwiera nam się nowe okno, czyli nas nigdzie nie przenosi. Dobrze, cofnijmy się jeszcze raz do tego okna. Klikamy kontrol shift J i co nam się ujawia? Inne elementy i jakie mamy source? Takie, jakie powinny być na Steamie, czyli weszliśmy przez Google'a, przekierowało nas, tu nas przekierowuje na inne strony i gdzie się zapisują wszystkie dane? Na Steamie. Widzicie, jak to wszystko wygląda? To są dane Steama, a tamto to był zwykły scam, więc wiem, że dużo osób raczej spodziewa się, że to są skamy, ale przez to, że sam to jakby klikłem i to było tak realnie zrobione, że postanowiłem no nagrać o tym, żebyście uważali na takie skamy. Więc tu są dwa dowody, jak bardzo to jest skamerskie i że to wam kradnie konta prawdopodobnie, bo to chce przenieść was, mo-, wasz mobilny token logowania. Czyli jak zalogujecie się przez tą stronę, to oni tak, logujecie się tam, nazywacie się Olafek jeden dwa trzy, ja się tak nazwę na przykład, hasło coś tam Olafek jeden dwa trzy i się logujecie, to oni od razu mają wasze pasy. I jedyne, czego im brakuje, to przeniesienie waszego Steam Guarda i wtedy wy stracicie swoje konto, oni będą mieli do niego dostęp do waszego Steam Guarda na waszych urządze-, na ich urządzeniach. Więc to jest jeden wielki scam, uważajcie na to. A dziękuję za uwagę i, i może się jeszcze zobaczymy kiedyś na trochę lepszym i milszym materiale niż uwaga na takie skamy.